Cześć, to jest zenciak, jest to słuchajcie kolejny film na moim kanale i słuchajcie, on jest naprawdę, naprawdę gruby, także oczywiście zapraszam was wszystkich do zostawienia łapki w górę, jeżeli będzie ich 300, to robimy kolejny taki film. No i nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwonem, to wtedy będzie super kozak i będziemy nagrywać więcej takich filmów i będziecie na bieżąco z moimi filmami i w ogóle będzie super, super. <laughs> Także oczywiście zostawiajcie tą subskrypcję i komentujcie film. To wtedy dostaniecie serduszko. Jakiś fajny spam zróbcie z komentarzy, takich bardzo fajnych, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. No, także eluwa. Dobra, moi drodzy, ogólnie muszę wam powiedzieć mniej więcej, jak to się zaczęło. Generalnie wbijam sobie na serwer, chciałem sobie nagrać cheatowanie i tak patrzę, patrzę i nagle mam game moda. Okazuje się, że mam game moda. Naprawdę, słuchajcie, nie wiem, jak to jest możliwe, ale serio wbiłem na serwer to jest serio nieustawione. Obiecuję wam na moje słowo, na wszystko wam obiecuję, że to nie jest odcinek ustawiony i po prostu mam game moda, mam po prostu game moda, wbiłem i dostałem game moda. Nie wiem, jakim cudem, po prostu się zalogowałem, wchodzę i od razu miałem game moda, więc nie wiem, jak to jest możliwe, totalnie nie wiem, może kiedyś dostałem tutaj po prostu z jakiejś, nie wiem, potrzeby, ale nie pamiętam. Generalnie chodzi teraz o to, że możemy troszkę stestować tutaj adminów, jak się będą zachowywali, bo jestem mega ciekawy, bo ponieważ mam game moda i mogę robić w sumie generalnie wszystko, to jest dość ciekawe, to jest dość ciekawe. Tak generalnie w ogóle się zastanawiam, czy jest takie coś tutaj, że jeżeli pójdę sobie na losowe TP, w ogóle widzieliście, że napisałem coś, to miałem VIPa, więc nawet tutaj nie mam admina. Mogę wam to pokazać GM1, nie mam dostępu do tej komendy. Okej, moi drodzy, jestem ciekawy, czy jeżeli postawię bedrock, to wyświetli się na czacie. Kiedyś tak było, a teraz już tak nie ma, kurde, szkoda. Że jak postawiłeś bedrock, to po prostu pisało tutaj na czacie na tym serwerze, że masz właśnie bedrocka, nie? Ogólnie to chciałbym w ogóle was zaprosić na mój serwer z ytmc.pl i zethc.pl. Na razie są po prostu, macie IP w opisie, no to sobie wejdźcie, pograjcie, a my lecimy na war PvP. Już ludzie generalnie tutaj piszą, że jeszcze nagrywam i tak dalej, no, nagrywam, nagrywam. Jest admin? Dobra, zobaczymy, czy jest admin, mam nadzieję, że jest. Kurde, troszkę słabo, jakbym miał się bić. Piszą, że nie. Kurde, no szkoda. Fajnie, jakby był tutaj admin, bo byłoby to oczywiście najlepsze. Reakcja tego admina byłaby bezcenna na pewno. No mordo, i ty i tak mnie nie możesz uderzyć, więc <laughs> no sorry. A w ogóle ja mam cheaty, czemu ja w ogóle się nie biję na cheatach? Dobra, weźmy się bijmy na cheatach. Nie dość, że mamy cheaty, mamy jeszcze game moda. Boże, cheaty na game moda. To jest najlepszy odcinek na świecie. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi, teraz się zdenerwowałem. Okej, moi drodzy, wystąpił mały problem. Nie czekałem tych 15 minut, bo to był tylko ban na 15 minut. Postanowiłem, że kupię unbana, moi drodzy, na stronie. Kupiłem, także no po prostu nie miałem innej po prostu innej opcji. Problem jest teraz taki, że chyba nie ma dalej tutaj admina. Nie chciałem w ogóle. Ogólnie to w ogóle mogę dostać unbana, bo bym napisał po prostu do jakiegoś admina, to by mi pewnie dali, tylko że nie chciałem się tutaj zdradzić, że mam game moda. O to w tym wszystkim chodziło.
My lecimy, słuchajcie, na war PvP. Jest admin, dobra, piszemy dalej, czy jest admin. Serio, nie miałem, musiałem kupić unbana, nie? Na szczęście tylko za 2 złote, więc dużo nie wydałem. Elo mordeczko, co tam, co tam? <laughs> Dobra, ja sobie generalnie mogę tutaj tak biegać, mam game moda. Nie wiem, czy mi się fly wyłączył, to mi się akurat nie podoba. To mi się akurat nie podoba, halo, proszę mi wrócić flya. Dobra, będę troszkę chamski, ich powrzucam do tej dziury, do tej beczki. Sorki mordeczki, ale no... Tak to czasami bywa, że trzeba tutaj dla odcinka się trochę poświęcić i powkurzać was, <laughs> przepraszam. Mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję za tą akcję, bo jest naprawdę mocna. I jeżeli nie będzie żadnego admina, nie wbiję na serwer, to wejdę sam na TS-a i po prostu powiem, że mam cheaty na game moda i żeby po prostu tutaj jest no taka sytuacja, no. Okej, okazało się, że jak relognę, to wtedy mi wraca fly dopiero. Więc widać, że się nie mogę za bardzo bić. Zróbmy taką sytuację, że chodźmy na losowe i zrobię wam, słuchajcie, skrzynkę. Okej, także robimy skrzynkę. Robię dla was, słuchajcie, dla moich widzów skrzyneczkę specjalną. Będą tutaj takie itemy jak koksy, bacony. Dobra, to będzie trochę chamskie generalnie, no ale no dobra, tylko troszkę wam dam tego, nie będę aż taki chamski dla właściciela, bo jednak się znamy. Tylko zrobimy po prostu, no nie wiem, dobra, może wam to starczy, może wam to starczy, chyba że mogę dać jeszcze kit premium case wezmę. Okej, postanowiłem, że jeszcze tutaj damy troszkę bedrocka, zrobimy, słuchajcie, gildię z bedrocka, może zrobimy coś z bedrocka właśnie. Zbudujmy może... Dobra, mam pomysł, co możemy zbudować. Zrobimy coś takiego. To będzie taki domek, to będzie kwadrat, tym problem, że cały czas mi otwiera jakieś GUI, ale dobra, mam nadzieję, że sobie z tym jakoś poradzimy. Okej, to będzie po prostu taka jedna krateczka. I słuchajcie, damy w niej tabliczkę, że zenciak tutaj był. I tak to właśnie się stało. <laughs> Okej, sign, dajemy tutaj, prawda, to i piszemy elo. Okej, wymyśliłem tutaj elo, tutaj zenciak, przywitanie moje oczywiście. Lecimy, słuchajcie, na spawna teraz szybko jeszcze. I słuchajcie, spróbujemy coś porobić tutaj z ludźmi jeszcze na PvP. Dobra, postanowiłem, że możemy <laughs> troszkę porozdawać jakichś itemów. Skoro już mam tego game moda, to damy tutaj 1, 2, 3, dobra, więcej nie daję, bo kurde będzie przypał. Dobra, weźmy po prostu, zróbmy tak, że będziemy sobie tutaj latać. Ciekawe, jak oni będą reagować. Ciekawe, ciekawe, halo, halo. Jestem tutaj administratorem tego serwera, siemaneczko. <laughs> Dobra, moi drodzy, jesteśmy na PvP i sobie tutaj troszkę polatamy chwilę. Polatamy tutaj sobie chwilę, damy tutaj bacona, dajmy tutaj jednego bacona. Niech sobie wybiegnie ziomek, <laughs> dobra, już tutaj wybiegają. Chcą mnie bić w ogóle, bez sensu. Nie wiem czemu, nie podoba mi się to. Ale dobra, ale dobra. Dobra, moi drodzy, nie ma na co czekać, lecimy na TeamSpeaka i lecimy do admina. Dobra, moi drodzy, niestety nie udało się ogarnąć żadnego admina, czekałem na TeamSpeaku parę naprawdę dobrych minut. Nikt po prostu nie wbił, postanowiłem, że po prostu już dostanę tego bana, żeby po prostu nie cheatować ani nic, żeby nie było, że coś odwalam. Dostałem bana za cheaty, więc mówię dobra, Po prostu kończymy ten odcinek. Nie ma sensu, moi drodzy, ja też lubię Konczela, więc po prostu nie będę nic takiego robił. Także moi drodzy, to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawiajcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie kanał z wami, jeżeli chcecie takich więcej filmów, skomentujcie, czy w ogóle wam się spodobał ten film. A ja spróbuję następnym razem ogarnąć naprawdę jakiegoś admina, chociaż jest w sumie admin na TeamSpeaku, bo byłem, ale jest zmutowany i po prostu nic nie odpowiada. Nawet napisałem mu, że mam game moda, więc w sumie dziwna sprawa. No ale dobra, także słuchajcie, to by było na tyle, ja się z wami żegnam i elo.